Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Nikota, bo to jest kolejny odcinek z GTA San Andreas. <clears throat> I dzisiaj robimy chyba dzisiaj jedną misję, co? <laughs> Nie no, żartuję. Ale co to jest za pełen health w ogóle, co to się dzieje? Przed chwilą ukończyłem misję z karetką, tutaj w Angel Pine. I mam full healtha, mam 43 tysiące, więc sobie za to coś byśmy mogli kupić po tej misji. Ale idziemy wpierw na misję do Tenpennego. Podjedźmy tam już lepiej, bo... Dobra. Prawa autorskie. Dobra, jedźmy tam, gdzie nam każą jechać. A spoko, spoko. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Muszę gdzieś kurde na jakieś zadupie dojechać. Jeszcze większe zadupie niż tu. Dobra, i teraz na górę muszę wjechać. O Jesus. No ale tego wjeżdżania będzie, moi drodzy. Szczerze mówiąc, nie chce mi się nagrywać, ale skoro już siadłem do kompa, to czas chyba coś nagrać, nie? Dawno nic nie było na moim kanale, chociaż dzisiaj wpuściłem ten jeden odcineczek z GTA, który się niezbyt dobrze przyjął. Kurwy. Nie no, żartuję. No i tak was lubię, nie? Nie kocham, ale lubię. Żeby sobie pewne osoby nie pomyślały, że ja jestem pedałem odnośnie chłopaków. I żeby sobie pewne osoby nie pomyślały, że ja coś do nich czuję. Tak. Co niektórzy wiedzą, o kogo chodzi. Niestety. A mogłem się nie pytać. By mi kurde dała idiotka spokój. Sorry, nie oglądaj tego. Wiadomo, o kogo chodzi. Och nie. Źle wjechałem. Fuck. Moi drodzy, źle wjechałem.
Wow! Gdzie jest mój motor? Halo? Nie ma motora! Zgubiłem motor! Dobra, wali mnie to. Ważne, że było dobrze. I że mogłem pojechać. Dobra, nie wiem, jak tu dojść. No jakoś dochodzę. XD. Dobra, trzeba w końcu dojść tam jakoś, nie? Tu są jakieś tory. Motorek zgubiłem. Więc do Angel Pine chyba będę wracał i na piechotę, ale to już sam. <laughs> Taki krótki dzisiaj odcinek. Żeby nie przynudzać. Żeby nie przynudzać. Bo nudnawych odcinków nikt nie chce, a ostatni odcineczek był... Poprzedni odcinek był 40-minutowy. Smoke. Dobra. Teraz trzeba to jakoś ładnie, pięknie... O Jezu, przepraszam. Jakoś pięknie sprecyzować. Dobra. Teraz tak. Trzeba zabić tych przydupasów. To już spierdala.
You wanna get blasted, fool?
Get the fuck out, niggas. Gówno mi zrobicie, mam teraz full healtha. O nie! On ucieka! Szybko po motor!
Please, Johnny, please come home.
No nie, no kolejna
I need your love and the kids, they got.
pogoń motorem, serio. O nie, halo, co się stało? Co się stało? No nie, bez jaj. Co tu się stało? Halo. To nie miało tak być nawet. Jeszcze raz. What the fuck? Ej, co to było? No nie, <laughs> nie to chciałem, Boże święty.
The real-life fictional drama in lives behind the law in the show that is making America cry.
These IS-75s are a mess, and we're already 3 months late with the UCC addendum after we lost the 8th Circuit paperwork the first time around.
A dobra, bo ten, no. Dobra, już wiem. No coś tam, no to jakoś tam wyskoczyłem.
Jeez, I really need a morning off.
Law, they play hard and
Radyjko, proszę mi tu wyłączyć. Żebym się wpierniczył na krzywy ryj. <coughs> Ale dobra, dobra, tutaj w tych górach wcale nie jest tak łatwo. To, że Gimpusiowi się udało, nie znaczy, że mi musi się udać, nie? Halo? Karl? Jedź po ludzku, a nie jak pijak z Odido. Co dzień rano obok mnie Odido, mam to, co chcę. Dobra, ja nie wiem, gdzie wjechałem. Nie przyznaję się do błędu Carla Johnsona. Jaki kurde, jakiego flipa zrobił. No dobra, nie bawmy już się, kurde. Lećmy na tą dupną misję. Wow, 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 Karl. Ale zasuwasz. Lampa mi na oczy świeci, kurde. Oła. Ugh. Mogłem sobie duże światło w pokoju zapalić, a nie lampkę, kurde. Ała. Siedzę już tyle godzin na kompie, że to się w pale nie mieści. Dobra. Ogólnie to ja miałem z Szymczokiem dzisiaj nagrać, ale odcinek ze Skywarsów, z Minecrafta, ale Szymon się przedłużał cały czas, więc mówię, a pierdzielę to, niech robi sobie co chce, mnie to nie interesuje. O nie, halo, co ja zrobiłem? Miałem na górę wjechać, a nie.
No. Ha. Ale, no, to tak miałeś, kurde, Karl, wjechać, halo. Co to ma być? A, no i znowu pomyliłem strony. Aj. Dobra, nieważne. Dobra, jakoś tam dojedziemy. Za górami. What the fuck? Od góry jakoś wjechałem, nie wiem jak. Wow, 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 ej, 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 dobra. Skoro tutaj jakoś wjechałem dziwnie. Ej, dobra, dobra, dobra. To mnie zabijecie, koledzy. Więc tutaj z wami się trzeba uporać, tak?
You want this to get ugly?
Tak. Tak. Oj, aj, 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 aj. <gasps> Kolega nasz ucieka. Dobra, szybko po motor i... Dobra.
River can't keep us apart.
Dobra. Trzeba go dogonić! Ale te góry naprawdę są wkurzające. Nie, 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 nie. No nie, bez jaj. On mi zaraz spinkoli. O, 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 nie, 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 nie. H, XD. Teraz cię pojadę. He? No proszę. I co? Chodź tu.
Dobra. Teraz zawieźmy to Tempenemu. I będziemy wolni. Wow, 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 ej, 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 jak ty jedziesz, nyga, co? Jak ty jedziesz, nyga? Nyga. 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 <laughs> Nieważne. O nie, muszę amunicję kupić. Dobrze, to pojedźmy do tego tempenego debila, do tego tępego debila, przepraszam. Tempenego debila. <laughs> Do tego tępego debila oddać to co się jemu należy. Dziękuję bardzo. Karl, zapisz sobie Nikodem, ładnie, pięknie, już to jest koło 20 do... Ja pitole. No i teraz czekamy na telefon, tak? Od Cezara. O, już dzwonią.
Cesar, it's me.
Carl, you alright, Holmes? Your sister's been worried. I heard some shit went down.
Yeah, Los Santos is dangerous right now. I'm out in the middle of, I don't know, Whetstone or whatever that is.
I don't know Whetstone too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, Holmes. Shit's fucked up with your brother, is it?
You be careful and look after Kendl.
Don't worry about me, man. You worry about the man who tries to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes, trust me. Meet them over at the diner in Dillimore over in Red County. You won't miss them.
Czyli tak, to jest ten pytajnik cały, ale...
Way home and give my sister a little fiddling.
Dobrze, to nie w dzisiejszym odcinku, nie chce mi się w sumie. Kupimy amunicję, cześć Quebonafide.
Don't you just love the smell of gun oil?
<laughs> Shotguna zabierzmy.
The choice of a professional.
Mamy tyle cashu, że możemy, kurde, ammo do shotguna, kurde, wykupić na całe dnie, do stówki.
Best not to mention where you got that, okay? Hope you kick some ass. If the cops ask, you didn't get it here, okay?
Dobra, 120. Okej, dobra. Nie shotgun, tylko SMG. To jest 90. I dokupujemy, kurde.
Wise choice, sir, wise choice.
Tak, żeby co najmniej tysiączek był.
Take it, hold it, love it.
O, 50 FPS-ów, pięknie.
Perfect killing, pure and simple.
Mogę wydawać cash.
Works well in a crowded area.
Jestem bogaty.
Have fun. I didn't sell you this, right?
Nie no, mam dużo cashu przecież, można wszystko, nie? Dobra, co jeszcze mogę? Mikro SMG to jest to samo. Return. Pistolet. Jest takie gówno.
A to? To już lepsze.
The choice of the professional.
Kupuję. Weźmy tutaj 500 ammo.
Best not to mention where you got that, okay?
To jest chyba... Nie, to nie jest z tłumikiem.
Hope you kick some ass. If the cops ask, you didn't get it here, okay?
No tylko 500 chyba zabierzmy, nie? Zabierzemy.
Wise choice, sir.
Tylko to mało ładuje, po 30.
Wise. Take it, hold it, love it.
To ładuje, fuck.
Perfect for killing, pure and simple.
No dobra.
Works well in a crowded area.
Jest dobrze, 523. Okej. No troszkę cashu wydaliśmy. Nie powiem i SMG to już nie. Pokażcie. No to już nie, to nie. Dobra.
There are cultists everywhere, friend.
O nie, halo, jeszcze chciałem tą. No, szybko.
No ID required, friend.
Armor. Dawaj.
Have fun.
Rozwój w biały dzień 200 cashu. <laughs> Dobra.
See you again soon.
Wychodzimy. O nie!
Carl, it's me.
Sweet, what's going on, man?
And what the fuck you think is going on? I'm in the prison hospital, nigga.
I know. You all right?
Hell nah. You gotta do something, man.
I'm trying, man. I just gotta make sure Kendl's safe first.
All right, man, I gotta go.
Don't worry, bruh. I ain't gonna leave you in there.
Dobra, tylko teraz pytanie, gdzie ten pytajnik jest? Halo, halo. Ten pytajnik jest w Los Santos. No to będzie nas czekała, kochani, długa, długa droga. Tymczasem
You know what this is, huh?
wypróbujmy, nie, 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 o to. No całkiem spoko. No, Koskowi łba nie upierdzieliło, ale... Fuj, on ma pomarańczową krew. <laughs> Też będzie miał? Hey, what the fuck? Pomarańczowa krew. No dobra, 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 my tu się cieszymy. A tutaj nasz drogi kochany Carl Johnson będzie się z wami żegnał. Wy głupie pały, chcecie kurde kulkę w łeb? <laughs> Nie no dobra, ludziska, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić subskrypcji, skomentować. <clears throat> Ja się z wami żegnam. O Jezu, przepraszam, do następnego odcinka, trzymajcie się, na razie, cześć!
Yeah, come on. My mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me it's okay to sing when shit hurts. Don't forget your dreams, 'cause they'll get you through this. So-called life they call living, but I call it strange. And I bet I'll do it, 'cause I'm on my way and strong enough that I can shake the pain. Hey, Mr. Sunshine.